Jest. O dobra.
No.
Siemano widzowie, dzisiaj jesteśmy na survivalku. Pewnie myślicie, z kim ja jestem na survivalku znów. Otóż jestem z Sęciakiem. Sęciak, jesteś?
Tak.
Nowa seria survivalek będą chyba odcinki.
Weź sobie łóżko.
Dobra. Ale już mam, już mam.
Czy wziąłeś?
Ty weź.
A dobra, masz.
Sobie będziemy chodzić, eksplorować świat, a potem sobie znajdziemy jakąś może wioskę i się osiedlimy i będziemy szukać nowych struktur i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie tu drewno pozbieram.
Mhm.
Jesteśmy widzę na najnowszej wersji. I nasz cel to ten, no.
Czekaj, Anderek? Masz.
O, dzięki, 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 dzięki.
Idziemy już z tej wioski, bo jest opróżniona.
Dobra, tylko zbiorę coś.
No. Ale fajna ta wersja jest. To się nie da praktycznie zgubić.
No. No tutaj się, ej, jakby na Anarchii taką wersję dodali, no to by to było za OP.
A ty, a to jak... Oj, o!
Co? Co?
O kurde!
Co? Wpadłem. Wpadłem, no co? Ej, a tym przypadkiem nie jest jaskinia? Nie. Czekaj. Może?
Gdzie?
O tam. A nie, dobra.
Nie, to nie chyba.
To nie, tam nie ma, tam nic nie ma. Ej, mam staka i 17 desek.
To git.
Owieczki, owieczki, owieczki.
A to chyba jaskinia. A to może jaskinia być chyba.
To jest jaskinia.
Nie.
A nie.
Ale jest wungiel.
Co?
Jest wungiel.
Ej, ale to nie jest jaskinia?
Jest wungiel.
O, dobra. Dobra, ej, widzę chyba kopalnię. Mam kopalnię!
To czekaj, to zaraz do ciebie przyjdę.
Mam kopalnię!
To czekaj, to weź się zawróć.
Ty mnie naprawdę nie widzisz?
To czekaj. Znaczy nie, na razie nie widzę, bo ja mam expa zamiast tego, ale czekaj. Dobra, już widzę. Znaczy nie muszę widzieć, ale widzę twój name, tak jakby.
Chodź tu. O nie.
Gdzie ty spadłeś?
No do jaskini.
Czy zrobiłeś watera, czy nie zrobiłeś?
Uważaj. Nie, nie, nie. Tutaj luźno, uważaj tutaj za bardzo.
Ty nie jest, ale no faktycznie.
Czekaj. I o teraz patrz.
Czekaj!
Tutaj.
A tu jest... To czekaj, to ja zrobię ten, łódkę.
Ej, sęciak. Ja już widzę moje pieczołpy. Oj.
Gdzie jest żelazo?
Tu jest żelazo.
O, ja widzę.
Ja też widzę. What?
Mam nadzieję, że nie usunęli tego triku. Dobra, nie usunęli.
Ej, daj mi te O, Jezu, jak mam mało serc. Ej, to było moje żelazo. Ukradłeś mi moje żelazo w sumie. Ej, to było moje żelazo. Ej, ale tam jest dalej jaskini. Ej, jakbym nie ja, no to byś nie miał żelaza.
A ile mam węgla?
Tylko uważaj, bo tutaj są chyba potworki.
Czekaj.
Ej, na ostatniej na serii Enderkowic to zginąłem.
Otworki ma... Czekaj. No.
I zakończyłem serię tym, że zginąłem. Ej, ale tu ciemno. Ale tu nic nie ma. Albo...
Dobra, ja na górę chodźmy może.
Nie.
O, tu jest żelazo, o, tu jest żelazo.
Ty mi zabierasz moje wszystkie... Ej, lapis dla A nie. Myślałam, że tam jest lapis.
To lapis dla żuli?
Dla żuli. Tak, dla żuli lapis.
Dla żuli.
Uff, no dobrze, że to zrobiłeś.
Co ty zrobiłeś?
Ej, a w ogóle... Ej, daj mi opa. Daj mi opa.
Gdzie ty zginąłeś?
Daj mi opa, w jaskini zginąłem, ale mam itemy.
TPA Enderek Sigma Center.
No ale... No ale daj mi tego, daj mi opa. To się do ciebie tepnę.
O, ty... Czekaj, ja cię tepnę do ciebie. Dość ten Enderek Sigma Center.
A czemu ja nie mam opa? Co, jestem od ciebie gorszy? Bo ty założysz
Okej, ale nie masz creative'a włączać.
Okej. Ej, nie mam pochodni. Masz deski.
Poczekaj.
Uff, dobra. Masz deski, jak ci potrzeba. Ej, co tu jest? Ej, tam coś jest.
Czekaj, czekaj, na razie nie idź. Na razie nie idź, ja sprawdzam, czy żelazo jest jakieś.
Sęciak, ej no daj mi trochę pochodni, jak masz dużo. Nie wiem, daj tak dwie.
To masz sobie, masz jeszcze tyle.
Czekaj.
Mam jakieś.
O, dobra, dzięki.
Czekaj, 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 nie słódź, nie słódź.
Tam coś jest.
Weź się przesuń tam, przesuń się tam, tam. A tam się przesuń. A weź, weź.
Eła! Ikegłe, ikegłe.
Weź, weź.
Czekaj.
Ja widzę, o, to żelazo.
Czekaj, co tam jest? Sęciuk!
Nie idź tam na razie. O kurde. Nie, nie idź, nie idź na razie. Na razie tam nie idziemy.
O kurde, ty dużo tu jest żelaza.
Ej, szkielet!
Gdzie?
Szkielet!
Ty, bo ja gdzieś szkielet mnie walnął.
Szkielet? No to jest szkielet. Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Sędziak. Nigdzie!
Nie idź tu.
No ale
Nie, na razie nie idź.
Ej, nie mam więcej desek, żeby się podsadzić. Miliona. I przecież ty masz taką dobrą zbroję. Ej!
A ja wiem, gdzie to jest, wiem. Dawaj. Żyjesz?
Co? Gdzie ty jesteś?
Kurde!
O, nie, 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 nie.
Dobra, nie trafi. Chodź. Nie trafi. A?
Robię tak. Nie trafisz, nie trafisz. Trafił.
To czekaj, to weź, na razie się tu osiedlimy. Może.
Co chcesz zamieszkać w jaskini?
Nie, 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 nie idź, nie idź tam. Nie idź.
Czemu?
No bo zaraz się walnie szkielet i... No kurde!
One tu mogą wejść, ziomek. Osiedlmy się tu. Może. No zrób jakieś dwa pokoje. Jakieś małe. Ej!
Weź się uspokój.
No zrób, na razie się tu osiedlimy.
O, lapis lazuli. Weź sobie. Tu jest.
Czekaj. Ja
Dobra. Sorry.
już myślałam.
A to czekaj, a czekaj. No dobra, czekaj. A.
Ja tu robię mój <laughs> pokój, ziomek. Na serio.
Co to zrób?
Ja tu nie kłamałem. Ej, a ty robisz swój pokój?
Nie.
A czemu?
Nie potrzebuję.
No to osiedlmy się tu na chwilę. Nie wiem, ja się pójdę kiwnąć, a ty tu bądź. Aż kurde. Muszę jeszcze jedną kratkę. Ej, Sęciak, już jest 16:19.
Dobra, teraz jesteśmy bezpieczni bardziej.
Mhm. Tańcz, głupia, już tańcz. Co? Co? No, ale ja to daję na rozpałkę. Przydadzą się, kurde. No, a zostaw.
Co ty zrobiłeś?
No zostaw! To moje!
Zostawiłem!
<laughs> He, kamień.
Widzowie. Ej, ej, jest ktoś w ogóle na live?
Sprawdź.
Czekaj, bo w ogóle nie sprawdzałem. Jak coś jest, to sotki, że nie mówiłam nic do was. Jak coś jest, to sotki. W tej chwili tylko ja oglądam. Dobra, nikogo nie było. Szkoda. Czemu to ma 0 lajków? Przecież to miało przecież 1. Dobra. O, dobra. La la la. No ja
Ej, masz drewno? Masz drewno? Ty.
<laughs>
A.
Dzień dobry. Co mam?
Ale masz drewno?
Zawsze gotowe.
O, <laughs> dziękuję.
Enderman!
Kurde, Enderman! Enderek.
Patrzę.
Chodź, chodź Enderek bez jąderek.
Ej, to...
Enderek bez jąderek, Enderek bez jąderek.
Ale ja ci za... Ej, ale ty wiesz, co ty mówisz na moim live'ie.
O kurwa.
Ej, twój tata jest przecież w domu, pamiętaj.
Amo.
Ej, mutant zombie!
<laughs> Czekaj.
Ej, żelazo! Tam!
Czekaj, weź na chwilę. Weź ty na chwilę. Tam idź na chwilę.
Gdzie?
Weź tam idź na chwilę. Ja się zabiję na razie. Bo po drewno idę.
A, dobra.
Znaczy nie po wodę, sorry, kurde, co ja gadam. Bo ja potrzebuję, żeby watera robić.
Siemka. Co, dobra, idę.
Weź!
Siemka. <laughs> Ale patrz,
Kliknąłeś w łóżko?
Tak.